Witam Was, zapraszam Was na cmentarz wojskowy numer sześćdziesiąt Ma-, Ma-, Małastów Magura. Cmentarz, że wojs-, cmentarze wojskowe z okresu pierwszej wojny światowej, krzyże przydrożne, kapliczki. Tak wygląda to pięćdziesiąt pięć Gładysz. Mam już go nagrany, przyjdzie czas, to go upublicznię. A więc drugiego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku na linii frontu rozciągającej się od Regetowa, też mam tam to wszystko i tak dalej, po ujście Dunajca do Wisły stanęło naprzeciw, y, siebie około dwieście siedemnaście tysięcy żołnierzy Aust-, armii austro-węgierskich i niemieckich oraz siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy armii rosyjskiej. O godzinie dziesiątej po, po trwającej około, y, od godziny szóstej przygotowaniu artyleryjskim, to było w tym pokazałem, na twierdzy Pustki, gdzie była też linia frontu sto dwadzieścia trzy Łużna, tam się też działo. Wojska państw centralnych ruszyły do natarcia na pozycje rosyjskie. Także u mnie też były znajdowane amunicja, bardzo dużo amunicji z pierwszej wojny światowej. Tam u mnie też, gdzie mieszkam, też był, były fronty i okopy że, y, y, z pierwszej wojny światowej, że ludzi nawet z tamtego okresu wysiedlano do Grybowa i tak dalej. A więc tak rozpoczęła się bitwa na wojs-, natarcia na wojska rosyjskie. Tak rozpoczęła się bitwa gorlicka, przełomowa dla dziejów wojny na froncie wschodnim. Był też chyba w zachodni, gdzie brali udział też Brytyjczycy i nie tylko, ich Amerykanie później, ale to ich zdziesiątkowane, zdziesiątkowały pewne ekspe tego oczywiście, które im dawali. To było te same podobne, co było od dwa dwudziestego pierwszego roku stosowane, ale to już inne. Dała ona początek serii klęsk armii rosyjskiej. W wyniku, w jej wyniku do końca pierwszej wojny światowej Rosja nie była w stanie podjąć działań zaczepnych. W bitwie wzięło udział wielu Polaków, którzy zostali wcieleni do armii pruskiej, austro-węgierskiej, także po stronie rosyjskiej też na pewno byli, zapewnie, zapewnie też rosyjskiej, tak wiedziałem. Wielu Polaków znajdowało się w szeregach drugiej pruskiej dywizji gwardii działających w, w okolicach Ciężkowic i Rzepienników. Niemal całkowicie z Polaków złożone były cztery pułki krakowskiej dwunastej Dywizji Piechoty, pięćdziesiąty szósty Wadowicki, setny Cieszyński, dwudziesty Nowosądecki i pięćdziesiąty siódmy Tarnowski. Dowódcą artylerii tej dywizji był generał Tadeusz Rozwadowski.
Z, z setnym cieszyńskim pułkiem y, dowodził generał Franciszek Latni, Latinik, przepraszam. I jeszcze jedno dodał, generał Tadeusz Rozwadowski był też dowódcą armii podczas bitwy polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A, głów, a głównym generał, marsza, marszałkiem była Matka Boska, która dała łupnia Sowietom. To trzeba powiedzieć jasno. I jego wnuk chyba żyje, był nawet na manifestacji u pana prezydenta Potockiego w Warszawie, to trzeba powiedzieć. Jednostki te walczyły w okolicach Łużnej, tam gdzie oczywiście teraz jest cmentarz twierdza Pustki sto dwadzieścia trzy, tam były okopy i główna nawałnica. Tak to wyglądało. Do czasów obecnych po tych zmaganiach pozostało wzdłuż linii frontu trzysta sześćdziesiąt pięć cmentarzy. Na tych cmentarzach pochowano no, około sześćdziesiąt jeden tysięcy poległych. Po odejściu frontu pomyślano o tym, by trwale i godnie upamiętnić poległych także przeciwników. W okolicy Magury znajduje się oprócz cmentarza numer sześćdziesiąt także cmentarze pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć to Magura, Małastów, przepraszam, sześćdziesiąt sześć Małastów z pierwszej wojny też jest, gdzie tak znalazłem na mapie, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć to trzeba iść w tym kierunku, tą drogą prosto. Charakterystycznym elementem, jeszcze jedno dodam, też cmentarze znajdują się po stronie słowackiej, mogę powiedzieć. Jeden to z drugiej wojny światowej główny Zborow, z tysiąc sto trzydziestu siedmiu żołnierzy Wehrmachtu tam jest pochowanych w bitwie o Przełęcz Dukielską. Tam też Polacy służyły pod polskimi nazwiskami, jak i cmentarze z pierwszej wojny światowej to jest Zborow, dalej Steblec, dalej Becherow, Wisnia Polianka, Niznia Polianka. Tak to wygląda. Charakterystycznym elementem okolicznych wsi są liczne wykute z piaskowca krzyże, figurki, kapliczki przydrożne. Przedstawiają one najczęściej Chrystusa ukrzyżowanego, Matkę Bożą z Dzieciątkiem, Świętą Rodzinę. Są one dziełem rzeźby ludowych, rzeźbiarzy łemkowskich z Bartnego i sąsiednich wsi. Niepowtarzalny charakter znajduje się w podal odbudowanej w ostatnich latach kapliczka przy węgierskiej drodze, starym szlaku handlowym na Węgrzech.
Pamiętajcie swych pełnych szczęścia dnia, że na tej ziemi gorzej zagorzał i zaciekły bój, że tu tysiące śmiertelnych ran, aby wokół nas rozkwitło błogosławieństwo słońca i inskrypcji na tablicy cmentarza numer sześćdziesiąt, czyli tutaj na tym. Jeszcze zapomniałem dodać jeden cmentarz na Słowacji. Po przekroczeniu granicy Ożenna, Wisnia, Polianka na, na wschód się znajduje jeszcze jeden, już nie pamiętam miejscowości. Na Słowacji może być jeszcze kilka innych. Na chwilę włączę. Przy okazji, jak jestem, to las pamięci Jana Pawła drugiego. Las jest jednym z największych darów natury dla człowieka, jak najbardziej. Jeżeli zostaną wycięte, to się przygotujcie na coś takiego jak huragany bardzo ostre, że się ziemia pustynią stanie, a tak jak nad morzem, że twister klasy piątej to jest dokładnie odpowiednik bomby atomowej, ma taką siłę, czyli nic, nawet tira i kamień pięciotonowy podnieść powietrze, tak to będzie wyglądało. A więc od Was zależy to wszystko. Tu już nie, nie widzę szlak tego, tak wygląda, tylko po polsku, po niemiecku, angielsku jest. Chyba tak będzie lepiej. Jeszcze raz będę musiał. I tyle. I teraz to przedtem było, co mi poszło w dwóch, trzech, w dwóch częściach. Teraz to wszystko będzie w jednym kawałku. Cmentarz wojskowy numer sześćdziesiąt, Magura Małastowska, Przełęcz Małastowska, okręt pierwszy Żmigród, pochowanych sto siedemdziesiąt czterech żołnierzy Armii Austro-Węgierskiej, cztery mogiły zbiorowe i sześćdziesiąt trzy pojedyncze. Cmentarz projektował Dusan Jurkowicz, chwała poległym, Deutsche Spreche. Dusan Jurkowicz też twierdzę Magura, przepraszam, twierdzę Pustki oczywiście projektował, dlatego nazywam, bo tam były główne działania wojenne. Tak to wyglądało. I jeszcze chyba Jan Szczepkowski, jak się nie, nie zapomniałem, też razem z nim to robili. A więc jesteśmy. Tak wygląda z tej strony. Tu niestety, żeby szybko poszło, niestety muszę stanąć na grobie, bo tu nie da rady. I żeby mi dobrze było nagrywać, bo to jest jeden z głównych cmentarzy tutaj. Dużo jest bardzo małych, wiele zaniedbanych. Tu gmina Sękowo wycięła, czyli nie będę podawał pani wójt, bo pani wójt z imienia, nazwiska.
I jeszcze Wam pokażę jeden, jeden grób o tym, który mówiłem, twierdza Pustki. To akurat tu tego nie widzę. Czyli oczywiście starszego naszego bracia. Oczywiście, czyli z wyznania mojżeszowego jest tutaj też, gdzie leży. To są nieli, bardzo małe wyjątki, gdzie są tacy pochowani. O, tu jest już za niedługo, pokażę Wam. Tak, są cmentarze żydowskie, wojskowe, czyli Gorlice dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści B i cmentarz Mendel Brod. To właśnie on, wyznania mojżeszowego, jeszcze żeby widzieć oczywiście coś takiego, żeby każdy zobaczył, jak wygląda. I to jest jedyny grób, gdzie został pochowany wraz z tym. Też walczyli, dostawali powołania do wojska i tak dalej. Teraz to oczywiście w razie czego to będzie już zupełnie inaczej. Cmentarz oprócz tego zejdzie około piętnaście do dziesięciu minut, nie wiem, plus te napisy, co przeczytałem. sto trzydzieści B i ostatni jest w Bobowej, z tego co wiem, sto trzydzieści dwa. I mogą być jeszcze, jeszcze. Wszystkie sobie ponagrywam, jeszcze pokażę ten napis po niemiecku, to nie będę już czytał, to co pisała inskrypcja. I jeżeli taki ktoś jak o, leży tutaj wyznania mojżeszowego na tym cmentarzu wojskowym, yy, Mendel Brod, no to wtedy cmentarz dla jednego nie będzie oczywiście zamknięty, oczywiście, bo, inni, bo zdecydowana większość leży. Leży zupełnie, jak się to mówi, którzy nie byli tego wyznania. Przeważnie yy, unici, grekokatolicy, prawosławni czy katolicy. Tu jest grób zbiorowy. Chyba tak będzie lepiej. Tak, żeby całe chyciło. Dobra. I tu oczywiście wychodzi. Na koniec jeszcze Matka chyba Boska Częstochowska. I oczywiście takie coś. To teraz główne groby. To są groby też zbiorowe, te z głównymi tego.
Jeżeli chodzi o cmentarz, to ten cmentarz jest bardzo zadbany i chyba remontowany, wyremontowany chyba jakieś około dwadzieścia parę lat najpóźniej. Trzeba dodać jedno, że gmina Sękowa dba o to. I coś tu pisze. Bardziej o tak, żeby każdy przeczytał, żeby złapać. I tu chyba ktoś, ja tego nie widzę, bo to nie jest moje oczywiście pismo biblijne, czyli ta Biblia pisana, to ja już nie łapę takiej litery. Więc zobaczę w domu. A więc wieczne odpoczywanie raczy dać Panie światłość wieku i stanie świeci na wieki wieków. Amen. To Węgier chyba, Józef Pawlik. Tak mi się wydaje. I tu też nawet nie trzeba brać w górę z powodu, że się da rady. To do najbliższej. I to krzyże te wszystkie tak wyglądają. I teraz można chwycić i oczywiście później może jeszcze przejdę na koniec z jednej, z drugiej strony. I na koniec, bo to jest już granica gminy Sękowa z, z Gładyszowem, czyli de facto gmina Ujście Gorlickie. To wszystko nagram w jednym kawałku, na jednym cmentarzu, to wejdzie, nie wiem ile, prawie pół godziny jako całość, może trochę mniej, dwadzieścia pięć, coś koło tego, ale mniejsza o to. Gro-, groby tak wyglądają. Każdy jeden. Stefan Buczko, to chyba Polak. Oprócz tego w tył, jadąc w tył, to jeszcze mam dwa rzędy. I tu ostatni grób. I tam jest jeszcze krzyż, jeden zupełnie inny. Mi się wydaje, że tamten wypadł i stawa-, stawili oczywiście sztuczny, tak zwany mi się wydaje partyzancki chyba. Bo zazwyczaj podobne były. Tu Węgier. Tu było drzewo jeszcze. Nie, drzewo. Pień został, to nie wiem, kopara albo coś teraz w ogóle wtedy powinna przyjechać, wywalić, bo raczej drzewa na grobach to trochę nie za bardzo wygląda.
I ostatni grób, zostanie jeszcze jeden rząd, później podejdę, nie będę w... tego tu się wychodzi, do drogi będzie dwadzieścia parę metrów. I oczywiście tak wygląda grób nieznanego żołnierza, nie wiadomo kto tu leży. Jeszcze jeden grób ostatni. I tyle. Tu już nie będę po grobach chodził, jeżeli już nakręciłem swoje, to znaczy, że już skończyłem i teraz sobie pójdę. W drugą stronę idąc, no to już sobie włączę pauzę. Też, żeby pokazać to wszystko, tam po niemiecku oczywiście piszę, a po polsku piszę inskrypcja, znaczenie po polsku. Mogę jeszcze pójść. Tu chyba Urząd Gminy Sękowa to wszystko dał, znicze i tak dalej. Nie sądzę, żeby, bo jeżeli są oczywiście, no to węgierskie też oczywiście tego zostawili. Nie wiem, czy tu byłem, je, nie byłem, bo nakręcałem, była ta tablica, tu jest węgierskie flagi, Węgrzy też ginęli, Polacy. I tak wygląda z tyłu i w razie czego to jedynie pójdę, droga jest niby do lasu tam, tam już nie będę szedł. Tu byłem wiele razy, wiele razy, jak się pięknie mówi, i tyle. I najbliższy cmentarz będzie ile? trzy kilometry, dwa i pół kilometra, nie trzy. pięćdziesiąt chyba, osiem, dziewięć. Później chyba tyle samo prawie będzie kolejny. osiem, pięćdziesiąt osiem i tyle. Na chwila, moment. A więc jesteśmy już przy wyjściu, tak się wychodzi. Jeszcze się obrócę oczywiście tego. I tak wygląda. Jeszcze pokażę oczywiście to, żeby nie, nie zanudzać, to ta tablica przeczytana, może nawet tyle nie zeszło, do dwudziestu minut około. I tu jest, są oczywiście Magura Małastowska, tablice i tak dalej, oznaczenia tego wszystkiego. Tu jest cmentarz. Tu jedynie pokażę w razie czego kilka rzeczy i na koniec pokażę granicę z Gładyszowem i Ujściem Gorlickie. I tu oczywiście kościół świętego Filipa Jakuba Sękowa, ileś kilometrów. I oczywiście nadleśnictwo, kolejna mapa. To już w razie czego pokazuję, żeby to było w jednym kawałku, żeby nie było trzeba czytać tego. Śnieżne trasy, bo tu też są zjazdy narciarskie, et cetera. Tak to wygląda. Kościół chyba, schronisko Magura. Tu nie będę czytał, bo to nie dotyczy. O, tak będzie.
Numer ratunkowy, jeżeli się ktoś zgubił, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Tam jest mapa cała, tu już nie ma. Tu jest gmina Sękowa, Małastów, w tą stronę będę musiał iść. I Gładyszy, czyli Gładyszów, Ujście Gorlickie, przystanek autobusowy. Tutaj można przyjechać, ale pierwszy autobus tędy przejeżdża gdzieś, nie wiem, około dwunastej, przed dwunastą, w pół do pierwszej, no to jeszcze będzie jeden. Tu jest kolejny cmentarz iść, dwa są. A więc tutaj, żeby to pokazać w jednym kawałku, tu już się będziemy żegnać. Dziękuję Wam za uwagę i do zo.